Witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Jest wtorek, godzina 19. Spotykamy się znowu w naszym cyklu Ja w budowie. Powiem szczerze, że mnie samą ten cykl skłania do ogromnych przemyśleń nad sobą samą. Także ja z wdzięcznością myślę o kolejnych odcinkach, dlatego że one same mnie uruchamiają i powodują zmiany. Także dziękuję Wam za to, że jesteście razem ze mną w tym wyzwaniu, w tym niekończącym się procesie. Dziękuję za Waszą obecność, za Wasze komentarze, za to, że mogę liczyć na to, że razem w tym procesie będziemy szli i będziemy się wzajemnie wspierać. I o tym wsparciu też będę mówić dzisiaj, bo mówimy o działaniu. Tydzień temu mówiłam o działaniu, o akcji, tak, o nieodwlekaniu, o tym, żeby nie być biernym, bo niestety to odwlekanie lub zwlekanie jest czymś, czego doświadcza każdy z nas w jakimś obszarze życia, prawda? A jednak to ci, którzy nie ustają w działaniu, to właśnie oni osiągają swoje cele. Ci, którzy robią to, co trzeba, kiedy innym się nie chce. Pamiętam, jak mnie to zdanie bardzo dotknęło, że jedni robią, a innym się po prostu nie chce. Pamiętam ten moment, kiedy zdałam sobie sprawę, że jeśli nie podejmę działania, to za rok o tym samym czasie będę w tym samym miejscu, a inni będą daleko z przodu. A ja przecież chcę zmian. Ja chcę zmieniać siebie, ja chcę marzyć, ja chcę osiągać, więc potrzebuję podejmować działanie. Więc dzisiaj kilka sugestii na temat tego, jak stać się człowiekiem działania. Więc co, przechodzimy do konkretów. Mam nadzieję, że jesteście ze mną, pomachajcie. <laughs> Ja was może nie zobaczę, ale poczuję waszą energię, waszą życzliwość. Co możemy zrobić? Po pierwsze i to, co jest najważniejsze tak naprawdę, to to, że musimy przyjąć odpowiedzialność za swoje życie. I to jest nie do końca takie oczywiste, bo nam się wydaje, że przyjęliśmy odpowiedzialność, ale to nam się czasami tylko wydaje. I już x lat temu Sokrates powiedział takie mądre słowa, że żeby poruszyć świat, a my chcemy poruszać świat, trzeba najpierw ruszyć się samemu. I często ludzie, którzy nie biorą na siebie odpowiedzialności, są też ludźmi właśnie, którzy nie podejmują działań, jeśli chodzi o rozwój osobisty.
I tutaj w tym przypadku odpowiedzialność i działania są po prostu nierozłączne. Każdemu z nas zdarzają się przeszkody na drodze, każdemu z nas czasem coś pokrzyżuje plany. Od czasu do czasu każdy z nas ma poczucie, że jest daleko, daleko od swojego celu, tak? Ale tak czy owak działanie koniecznie musimy podejmować, bo inaczej nic się nie wydarzy. I lepiej zaakceptować pewien fakt, o którym pisał Dick Butler i chciałabym przeczytać jego słowa, jeśli pozwolicie. Życie nie jest sprawiedliwe i sprawiedliwe nie będzie. Przestań chlipać i lamentować. Zakasaj rękawy, zadziałaj i niech ci się powiedzie. W biznesie widuję zbyt wielu ludzi, którzy oczekują, że nocą pojawi się finansowa wróżka zębuszka, zabierze ten paskudny, martwy ząb spod poduszki i pod koniec roku fiskalnego w ostatniej chwili zastąpi go zyskownością. Nie chcę być tą osobą, która powie, że nie ma wróżki zębuszki, <laughs> ale bez naszego działania nic się nie wydarzy. I pięknie Dick Butler o tym mówi. Bardzo podobają mi się jego słowa. Przestań chlipać i lamentować. Zakasaj rękawy i do dzieła. I jest takie powiedzenie, że ludzie wybitni mają wolę, a ludzie słabi tylko życzenia. I ja w miejscu życzenia byłam przez wiele lat i miałam mnóstwo wymówek i wiem, jakie to jest trudne ruszyć się czasem z miejsca. Prowadzę program na licencji John Maxwell Team 15 niezawodnych praw rozwoju i na pierwszym spotkaniu zawsze rozmawiamy o mitach i takich pułapkach, innymi słowy wymówkach, dla których nie podejmujemy działań w obszarze rozwoju. I ja tymi właśnie wymówkami karmiłam się długi okres czasu i tak naprawdę miałam tylko życzenia. I możemy sobie życzyć, ale życzenia nie doprowadzą nas do celu, do zmian, prawda? Musimy wziąć na siebie odpowiedzialność i po prostu działać. Więc krok pierwszy, wziąć odpowiedzialność. Drugim ważnym krokiem jest zbadanie, jakie są przyczyny naszej bierności, jeśli jesteśmy bierni. I pewien chiński filozof powiedział takie słowa, że jeśli twoje uczynki nie przynoszą sukcesu, to szukaj powodów w sobie, tak? A kiedy twoja osoba będzie w porządku, to cały świat obróci się ku tobie. Jest w tym wiele racji, bo już wiele razy doświadczyłam tego, że kiedy ja zaczęłam działać, nagle po prostu puzzle się zaczęły układać. Nagle zaczęli się pojawiać ludzie, których pomocy potrzebowałam. Nagle okazje się zaczęły pojawiać, więc to działanie naprawdę uruchamia puzzle. I jeśli brak nam inicjatywy, brak nam działania, to musimy rozpocząć od tego konkretnego problemu, od tego czegoś, co nas blokuje, tak?
Ja o tych powodach mówiłam tydzień temu, jeśli chodzi o ludzi, którzy nie podejmują działania, więc jeśli nie pamiętamy, to zachęcam do tego, żeby sobie, albo nie widzieliśmy, nie mieliśmy okazji odsłuchać, zachęcam do tego, żeby sobie obejrzeć poprzedni odcinek, on też był w temacie działania. I ja może przypomnę parę z nich. Może jest tak, że odrzucamy konsekwencje, jakie niesie niepodejmowanie działania i nie branie na siebie odpowiedzialności, tak? Może czekamy, aż inni nas zmotywują, o tym mówiłam, zamiast samemu popracować nad tym, by się zmotywować. Mówiłam też o tym, że może czekamy, aż wszystko się idealnie ułoży, zanim podejmiemy jakieś działania. A może snujemy marzenia o jutrze, zamiast się skupić na tym, co możemy zrobić dzisiaj. A może po prostu mamy jakiś inny powód, który nie pozwala nam na podjęcie działania. Ważne jest to, żebyśmy oddzielili uzasadnione powody od wymówek. A jak rozpoznać, co to są wymówki? No przy wymówkach takim najbardziej rozpoznawalnym znakiem jest to, że obwiniamy kogoś albo coś poza sobą, tak? Czyli na przykład obwiniamy swoją przeszłość, obwiniamy, nie wiem, teraźniejszość, okoliczności, brak wiedzy, jakieś rzeczy, ludzi, bo on, tak? <laughs> Więc to są wymówki, czyli wszystkie rzeczy, które są poza nami. I te wymówki to są tak, jak takie znaki, tak jak jest wyjście ewakuacyjne, są strzałeczki, tylko że tu w tym przypadku te strzałeczki, one nas cofają do tyłu, tak? One cofają nas z drogi postępu do wyjścia. Więc powinno być tak naprawdę na odwrót i potrzebujemy nie słuchać tych wymówek, nie iść tą drogą, ale iść w przeciwnym kierunku. I John Maxwell mówi takie słowa, że łatwiej jest przejść od porażki do sukcesu niż od wymówki do sukcesu. Ta walka z wymówkami wcale nie jest łatwa, ale z pewnością konieczne jest wyeliminowanie tych wymówek. I kiedy już to zrobimy, to możemy przenieść swoją uwagę na powody i na to, jak je przezwyciężyć. I trzeci taki nasz krok to to, aby skupić się na korzyściach, jakie niesie ukończenie danej pracy. Tak? Jeżeli jesteśmy osobami, którym trudno jest podejmować działania, które czasami odwlekają, ociągają się, to ociąganie to jest niestety jak taki nawóz, tak? Który sprzyja rozrostowi trudności. I może już tego doświadczyliśmy, że stanęła przed nami okazja, a my zbyt długo się zastanawialiśmy i okazja uciekła. Więc jeśli mamy robić postępy i stać się efektywni, to ociąganie nam w tym nie pomoże. I lepiej się skupić na tym, co zyskamy, kiedy już wykonamy dane zadanie, czyli na czym mamy się skupić? No na przykład na tym, czy ukończenie zadania usunie może jakieś przeszkody i będziemy mogli zająć się czymś innym, co chcielibyśmy robić, tak? Bo nie lubimy takiego uczucia, że z tyłu głowy ciągle coś tam jest, że wiemy, że to mamy robić i ciągle tego nie robimy. Nie czerpiemy wtedy takiej przyjemności z innych rzeczy, prawda?
Albo możemy się skupić na tym, na przykład, czy ukończenie zadania przyniesie nam korzyść finansową, albo może reprezentuje sobą jakiś taki kamień milowy, tak, w procesie naszego rozwoju i pokonanie go po prostu doda nam wiatru w skrzydła. Albo po prostu potrzebujemy domknąć jakiś temat, którego się podjęliśmy i zobaczymy to, że domknięcie go po prostu w końcu nas uwolni. Albo czy przynajmniej pod względem emocjonalnym pomoże nam to, tak wiecie, uporządkować i oczyścić te nasze emocje, że uff, już za nami. I z pewnością, jeśli będziemy szukać jakiegoś pozytywnego powodu, to na pewno go znajdziemy. A kiedy już go znajdziemy, to wtedy trzeba ruszyć do przodu i zacząć zdecydowanie działać. Po czwarte, pozwólmy, żeby w drodze do naszego celu uczestniczył przyjaciel, który nam pomoże. I piękne słowa Johna Maxwella, że jeden to za mało, żeby osiągnąć coś wielkiego. Potrzebujemy siebie nawzajem. I każdy wielki człowiek, odkrywca, naukowiec, naprawdę korzystał z pomocy innych ludzi. Ja przytaczałam już w poprzednim cyklu Moc Jednego wiele historii na temat tego, jak ludzie potrzebują wsparcia, jak się wspierają, jak wielcy ludzie potrzebowali zachęty, potrzebowali dobrego słowa, potrzebowali rozmowy, wsparcia, czasami pomocy praktycznej. I my tak samo. W żaden sposób nie da się określić, ile warta jest pomoc, jakiej udzielają nam inni ludzie, kiedy spełniamy nasze marzenia. Więc pozwólmy, żeby w naszych marzeniach i celach mieli udział ludzie, którzy o nas dbają i którzy będą nas zachęcali i pomagali nam w realizacji naszych celów czy marzeń. Z pewnością oznacza to podjęcie pewnego ryzyka, tak, bo będziemy musieli się odsłonić, bo będziemy musieli podzielić się naszymi nadziejami, naszymi ambicjami. Czasami nam się to wydaje jakieś śmieszne, zbyt wielkie, nieosiągalne, a tu trzeba będzie o tym powiedzieć, ale w tym przypadku warto to ryzyko podjąć. Po piąte, ważnym krokiem i bardzo mądrym jest podzielenie wielkiego zadania na mniejsze części składowe, tak? Czyli wracając do przykładowego słonia, <laughs> którego przykładu wiele osób używa, jak się je słonia? Kawałek po kawałku, tak? Czyli metoda małych kroków, której ja jestem ogromnym zwolennikiem. Więc kiedy usuniemy już niektóre z tych naszych wewnętrznych barier, które może nas powstrzymują od podjęcia działania i otrzymamy pomoc innych, to będziemy gotowi, żeby przejść do tego praktycznego działania. I często wielkie zadania One obezwładniają ludzi, a to naprawdę stanowi ogromny problem, dlatego że wyobraźmy sobie obezwładnionego człowieka. No obezwładnieni ludzie nie podejmują żadnego działania, prawda? Tak więc bardzo warto zastanowić się, w jaki sposób mogę swój cel rozłożyć na małe etapy, na małe działania. Może potrzebujemy je podzielić według ważności, może w jakiejś kolejności chronologicznej, ale warto się zatrzymać i warto sporządzić sobie taki plan. Po szóste, jeśli jesteśmy ludźmi, którzy mają tendencję do odwlekania, to może też poskutkować przypisywanie konkretnych terminów zadaniom, które moglibyśmy odkładać na później. I nie wiem jak u Was, ale dla mnie czasem najtrudniej jest zacząć, tak? Kiedy mamy do napisania jakąś pracę, raport, maila, którego odwlekamy, to najtrudniej jest napisać kilka pierwszych słów, potem już płynie, prawda? I z reguły, kiedy mamy do wykonania trudny telefon, to najtrudniej jest go wziąć i wystukać numer. Nie wiem jak wy, ale ja tak mam, tak? Czy kiedy mamy się gimnastykować, to najtrudniej jest rozłożyć matę i zacząć. I jak to powiedział pan Trotman bodajże, najwięcej czasu traci się na przystępowanie do pracy. I to jest święta prawda. Niestety to właśnie na starcie bardzo często utykamy. Więc jak sobie pomóc? No możemy na przykład spróbować wyznaczyć konkretną porę na coś, czego nie lubimy robić, tak? I to w takim czasie, kiedy wiemy, że jeszcze mamy energię i jesteśmy w stanie to machnąć i po prostu zrealizować i z głowy. Możemy połączyć to z innymi czynnościami, które sprawiają nam trochę większą przyjemność. Możemy zaprosić do tych działań innych ludzi, tak? Jeśli to nam pomaga. Warto się zastanowić nad tym, co nas motywuje do działania i tą wiedzę właśnie wykorzystać. Po siódme i po ostatnie, <laughs> myślę, po prostu zrób to. Po prostu zacznij. Bardzo podoba mi się ten przykład, kiedy John Maxwell opowiada o tym, jak podchodzą do niego młodzi liderzy i jak mu opowiadają, że chcą sprzedać mnóstwo książek i mieć wpływ na mnóstwo ludzi, tak jak on. I John wtedy mówi, że to wspaniale, tak? Ale co pan już napisał? I zazwyczaj ludzie odpowiadają, że na razie nic. Więc John, zachęcając ich, to pewnie mówi, no ale na pewno pan nad czymś pracuje. I wówczas ludzie odpowiadają, że szczerze mówiąc, to nic w tej chwili nie piszą, ale mają mnóstwo pomysłów i wyjaśniają, że liczą na to, że może za miesiąc, za rok będą mieli więcej czasu I wtedy zaczną. I kiedy John słyszy tego rodzaju odpowiedź, to mówi, że wie, że nic z tego nie będzie. I to mi osobiście sprawia ból, ale też to jest wielka prawda, która mnie motywuje do podejmowania działania. Pisarze piszą, kompozytorzy komponują, przywódcy przewodzą. Żeby stać się tym, kim pragniemy być, trzeba działać. I Louis L'Amour, powieściopisarz, który napisał ponad 100 książek, on radził, żeby zacząć pisać. Wszystko jedno o czym. I on jest autorem tych słów, że woda nie popłynie, dopóki nie odkręcimy kranu. Więc pragnienie nie wystarczy. I mówię to również do siebie, a może przede wszystkim do siebie. Dobre intencje nie wystarczą. Talent nie wystarczy. Sukces wymaga podjęcia działania. Jeżeli chcemy spełnić swoje marzenia, potrzebujemy podjąć działanie. I na koniec chciałabym przeczytać jeszcze jeden cytat. Słowa Michael Angier. Pomysły są bezwartościowe. Intencje nie mają mocy. Plany są niczym, chyba że w ślad za nimi idzie działanie. Zrób to teraz. Bardzo motywujące słowa, prawda? Więc podsumowując, co możemy zrobić? Po pierwsze, poświęćmy trochę czasu na utworzenie listy tych wszystkich powodów, dla których nie podejmujemy działania. Wiem, że czasami obejrzymy jakiś webinar i idziemy dalej, ale ja naprawdę gorąco zachęcam do tego, żeby zatrzymać się, żeby wziąć kartkę papieru i żeby zapisać te powody, dla których nie podejmujesz działania. Zróbmy to szczerze, zróbmy to rzetelnie i niech tam się znajdzie wszystko, co tylko wpadnie nam do głowy. I kiedy ta lista już będzie zamknięta, tak, kiedy uznamy, że to już jest wszystko, to wówczas każdy powód oznaczmy literką W jak wymówka albo literką P jak powód. I potrzebne nam będą jeszcze 3 kartki papieru, żeby zrobić 3 listy. Pierwszą z nich zatytułujmy Żadnych więcej wymówek i na tą listę powinniśmy przepisać każdą z wymówek, ale nie w tej formie, którą napisaliśmy na tej pierwotnej liście, ale w takiej formie oświadczenia o odpowiedzialności, tak? Czyli jeżeli któraś moja wymówka brzmiała, mam za mało pieniędzy, to przeróbmy ją tak, żeby brzmiała, nie będę już zrzucała winy na brak pieniędzy. Ok?
I spoglądajmy na tą listę od czasu do czasu. Miejmy ją gdzieś w widocznym miejscu, żeby zobaczyć, że to są właśnie wymówki, których używam, że to są właśnie te rzeczy, które powstrzymują mnie od zbliżania się do celu, do marzenia, które bardzo chcę zrealizować. Druga lista może mieć tytuł Fakty z życia i wszystko, nad czym nie mamy kontroli i czego nie możemy zmienić, tak? Jak na przykład działania innych osób, wiek, tak? Czy to, co się dzieje w gospodarce. Niech te rzeczy się znajdą na naszej liście. I to są rzeczy, które po prostu musimy zaakceptować. Nie mamy innego wyjścia. I to, co pozostało z naszej pierwotnej listy powodów, powinno znaleźć się na trzeciej liście, która powinna mieć nazwę Za to odpowiadam. I ponieważ za te trudności odpowiadamy, tak? Mówiliśmy o wzięciu odpowiedzialności za swoje życie, to musimy je rozwiązać. Więc co musimy zrobić? Umieścić je na liście spraw do załatwienia i po prostu zabrać się do działania. Druga rzecz, podsumowując, to skupienie się na tym, co skłania nas do odkładania rzeczy na później. Tak? O tym mówiłam dzisiaj, żebyśmy się przypatrzyli temu. I trzecia, ostatnia rzecz, do której chciałam bardzo zachęcić, to do tego, żeby zastanowić się, co obecnie zaniedbujemy, tak? A to zaniedbanie jest taką przeszkodą w tym, żebyśmy aktywowali te swoje mocne strony, swój potencjał, szli do przodu, tak? Czy jest może jakaś decyzja, którą powinniśmy podjąć, czy jest jakiś problem, który powinniśmy rozwiązać, tak? Jakąś możliwość, której może powinniśmy się przyjrzeć, może jakiś projekt, który powinniśmy rozpocząć, albo okazja, którą powinniśmy chwycić, albo po prostu marzenie, które tak bardzo pragniemy realizować. Rozgryźmy to i postanówmy, że zabierzemy się do roboty, tak? Zabierając się za to oczywiście jak za słonia, kawałek po kawałku. Jestem szalenie ciekawa, czy te wszystkie wskazówki, to co dzisiaj mówiłam, jest dla Was przydatne. Powiem szczerze, że mnie osobiście po prostu już mnie nogi i ręce świerzbią, <laughs> żeby wstać i żeby ruszyć do działania, żeby pozamykać tematy, których jeszcze nie domknęłam. I żeby nie zwlekać, żeby nie być człowiekiem zwlekania, ale żeby być człowiekiem działania. Żeby móc popatrzeć za rok w tył i powiedzieć: wow, dużo się zmieniło. A może inaczej. Ja zmieniłam, tak? Bo ja podjęłam działanie. Moi drodzy, życzę nam wszystkim cudownego tygodnia. Ogromnie dziękuję, że byliście. Bądźcie, bardzo Was potrzebuję. Życzę nam wszystkim, aby to był tydzień takiego, wiecie, takiego doładowania energetycznego i po prostu działania.
Mam nadzieję, że za tydzień już będziemy mogli powiedzieć, popchnęliśmy niektóre tematy, które odwlekaliśmy, po prostu uf z głowy, cieszę się tymi pozytywnymi emocjami, które towarzyszą domykaniu spraw. Tego nam wszystkim życzę. Jeśli chcecie się ze mną podzielić, czy to zamkniętymi sprawami, czy to rzeczami, które udało Wam się zrealizować dzięki właśnie tej inspiracji, tej zachęcie, to będę Wam niezmiernie wdzięczna. Z wielką przyjemnością dowiem się, z wielką przyjemnością przeczytam, z wielką przyjemnością też dowiem się o Waszych marzeniach, jakie są Wasze marzenia, czy mogę być kibicem Waszego marzenia. Więc piszcie, zaglądajcie do warsztatu, serdecznie Was zapraszam. A my widzimy się za tydzień w kolejny wtorek o godzinie 19. Życzę Wam pięknego wieczoru. Być może po takiej dawce <laughs> zachęty do działania wcale nie usiądziecie i nie odpoczniecie, ale może po prostu czyjaś garderoba zostanie wysprzątana, a czekała na to i tak jest z moją, która czeka na ferie, bo nasze ferie jeszcze nie nadeszły, ale życzę Wam naprawdę pięknego wieczoru. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia za tydzień. Uściski, pa pa.